Taką łyżeczkę jak dodam sobie do kawy tego oleju, czuję się jak młoda gazela. Jadam śniadania, ale późno. A przed śniadankiem piję kawkę z olejem MCT. I nie muszę tak szybko śniadania jeść. Jestem syta potem.
Co jakiego oleju używasz?
Używam oleju, proszę bardzo.
Aha, z Diet Food.
Tak, który, który dostaję od właśnie od Pietru.
A mam podobny. A, a, a.
Bo ja sama to nie wiem, gdzie takie kupić. Jak ktoś ma taki mały y, blenderek, to można sobie zblendować. To, że nawet jest o 100 razy lepsza z tym olejem niż bez.
Dodam, że olej MCT wtrafia bezpośrednio do wątroby i dodaje naprawdę czystą energię organizmowi. Nie tyjesz, nie wypadasz z ketozy. Wręcz przeciwnie, spalasz więcej tłuszczu, jedząc tłuszcz. No to jest niewyobrażalne, ale tak działa właśnie olej MCT.
Mam takie dni, że jestem denatka, ale jak wypiję taki olej, to mnie od razu na nogi stawia. Dlaczego jest ten olej MCT?
Ten olej w 100% pochodzi z kokosa, w przeciwieństwie do innego oleju MCT, który jest pozyskiwany z oleju palmowego, co jest tragedia dla zdrowia. Zobaczcie na krzywą ketonową. Po wypiciu kawy z takim olejem ketony wzrastały. Wzrost nieduży, ale to była jedna kawka. Jak będziemy powtarzać ten proces codziennie, będzie świetnie. Gdzie taki dostać? Piszcie w internet Diet Food albo proszę bardzo linka w opisie i komentarzu.